Będziemy miały sroczkę.
No sroczka tam jest, nie widzisz tej sroczki? No siedzi na traktorze. Altka, znaczy... No sroka tam siedzi, nie widzisz? Cześć wszystkim, z tej strony Kitka i dzisiaj ze mną standardowo jest Amanda Dolphin Camp.
Amanda, siemano.
No, siemano, no. I w dzisiejszym odcinku...
Siema.
W dzisiejszym odcinku pokażemy wam najnowsze konie Achał Tekiński, czyli... Chciałam powiedzieć... Dobra, nieważne. Yy, Achał Tekiński, które, które, które zostały dodane dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Aktualnie mamy do wyboru trzy maści, z, z czego jedną już tutaj widzicie na ekranie tutaj, bo tutaj yy, Amanda ubrała go w jakże piękny, yy, różowo-czarny sprzęt.
Hihihi.
I najpierw, najpierw kupimy sobie yy, krem, kremelo?
Yes.
To jest kremelo, tak?
Nie wiem.
Krem... <laughs> Nie wiem, ja się...
Cremello albo Perlino, nie wiem co to jest.
Ja się tam na maściach, ja się tam na maściach nie znam. Dobra, kupujemy.
No.
Okej, ja go już mam im przygotowane, Fluttershy.
Jej.
Yy, pozdro dla tych, którzy wiedzą, dlaczego tak nazywam tego konia.
<laughs>
W ogóle, Kinga, powiedz co się... Znaczy Amanda, powiedz co się stało yy, wczoraj, <laughs> jak pisałam, że jutro będą achały na... <laughs>
No, cudowna korekta pokrzyżowała y, y, plany, bo zamiast achały, że jutro achały, <laughs> to jutro będą schaby. <laughs>
I to jeszcze takie serduszko tam dałam.
To jest kapsloka.
Tak.
Teraz,
Jutro będą... To jest kurczę przykre. Dobra.
teraz do winnicy, czy gdzie?
Tak, te kolejne konie, kolejne konie znajdują się w winnicy.
Yes.
I teraz y, ja jako, jak, jako oryginalna osoba zgapię imię od konia Amandy, który, na którym teraz siedzi, bo podobnie...
Darude Sand, Sandstorm.
<laughs> Tak. Zepsułam jej imię, ponieważ ona chciała, ona Sandstorm to burza piaskowa i ona chciała po prostu, że jest burza piaskowa, a ja jej dowaliłam Darude Sandstorm. Jest taki, aha, mam smołę.
O nie.
Mam czarny. Nie wiem czemu, ale dużo osób ma tą smołę.
Tak, no ja też mam. O dziwo teraz nie. Ale jak się zalogowałam, to miałam.
Wiecie, jak naprawić tą smołę? Ja wam powiem. Wystarczy zminimalizować grę. Czekajcie. Zminimalizowałam i patrzcie, jest. Dobra. No to bierzemy tego Sandstorm.
No. Darude Sandstorm.
Dobra. Teraz będziesz tylko o tym myślała, jak będziesz patrzył na tego konia.
Tak.
Nie dziękuj.
Dziękuję ci, no.
Znaczy, <laughs> mówię, żeby się dziękowała, a ta dziękuję.
<laughs> Bo ja jestem taka rebel.
Jasne. Znaczy, jasne.
Jasne, jasne.
Jasne, jasne.
<laughs> A tego ostatniego też kupujesz teraz?
Yes.
O, masz już imię?
Nie.
<laughs>
<laughs> Jakiś losowy dam. Bo...
Czekaj, może ci pomogę.
Jej, pomoże mi, jak super.
Tak, i zaraz przypadkiem go kupię.
Mm, mm.
Twinkle Star, Twinkle, Twinkle, Little.
Tak! Ej, to jest, to jest dobry, <laughs> dobra myśl. Okej, nazwę go tak.
Bo, bo pokazało mi się w pierwszym Twinkle i tak od razu mi wpadło do głowy.
O, rety. Proszę? Co mówiłaś?
Jest w ogóle w drugim Star?
Jaki Gimpstar?
Co? Czy jest w drugim Star?
Jest z drugim Star.
O, okej.
Przecież można konia nazwać Star Star.
Aha, no tak.
Star Butterfly!
Yeah. Dobra, pędzę.
Dobra. Tym, tym, tym. Ja wziąłem już podwózkę i jedziemy sobie do, idziemy sobie do stajni.
I sobie jadę do ciebie taką pędkę.
Idę na mojego schaba.
Schaby. <laughs>
Nie, nie mówmy tak na konie, bo to przykre. To jest przykre, naprawdę. Dlaczego? Głupia autokorekta, kurczę. Głodna byłam może wtedy. A nie.
Korekta chciała, miała ochotę na schaby, no. W sumie schaby są spoko.
No, nie są najgorsze. Dobra, okej.
No.
Gdzieś się ukryły teraz. A, tutaj są trzy pierwsze. Okej.
Gdzie się ukryły te schaby?
Okay. No. Tu dam, tu dam i tu dam. Okej. Okej, sobie w boksikach stoją trzy.
Liti, liti.
Mamy tak, Fluttershy, Sandstorm i Twinkle Star. Dobra, Twinkle Star to będzie gwiazdka. Sandstorm to będzie za rude. A Fluttershy to będzie...
Fluttershy.
Fluttershy, Fluttershy. Dobra. E, jako że Fluttershy najbardziej mi się podoba z wszystkich koni, wybieram ją.
No. Mm, Niech się czuje wyjątkowo.
To, to jest kurczę jak Pokémon. Wybieram ciebie!
Wybieram cię!
Ej, ładnie wygląda w tym sprzęcie ten koń. Boże, jakie one są chudziutkie karty. One mi się z tymi psami kojarzą. I one mają boski głos.
No.
Boże, to jest coś cudownego. Coś cudownego.
No, fajnie ogonek unoszą. Uwielbiam po prostu.
Ajajaj.
Coś cudownego, po prostu ja już kocham te konie, ja kupię wszystkie, ja choćbym nie miała Starcoinsów, ja kupię wszystkie te konie.
Miodzio.
Okej,
Tak, nie, nie miała Starcoinsów. Mhm.
no nie mam, a czy mam Starcoinsy? Trochę tam mam Starcoinsów.
Trochę.
Jak się oszczędza, jak się oszczędza, to się ma?
Będziesz mu zmieniać grzywę?
Będę, no.
No tak, jak się oszczędza, chyba jak się wydaje pieniądze.
Cicho. W sumie, ej, nie wiem, ładnie, podoba mi się w tej fryzurze, której jest teraz.
No, z jednej strony wyglądają ładnie, a z drugiej jakoś nie wiem, czy bym umiała w takiej jeździć. Mi się ten ogon tak podoba.
No ładny jest, mega.
Gdyby można było osobno wybierać ogon i grzywę, to bym dała grzywę taką, jaką ja mam, a ogon zostawiła, jakie one mają.
Czekaj, jeszcze raz ogarnę.
<clears throat>
Hmm, kurczę, szkoda, że ten...
Zawsze możesz zmienić i zobaczyć, nie?
Szkoda, że ten ogon się tak zmienia.
Najwyżej sobie...
Nie, zostawiam, zostawiam go w takiej fryzurze, jak teraz jest.
No, ja tak zrobiłam. O.
Podoba mi się.
Yeah.
Jeszcze w ogóle jakieś zadanie chyba jest, no nie? Nie, nie ma.
E, coś jest. Do... A, bo to trzeba do Zielonej Doliny jechać.
Aha.
Bo to jest chyba takie coś w rodzaju jak ukryte zadanie mi się.
Dobra. Okej, no to tego już nie będziemy raczej pokazywać, bo dzisiaj skupiamy się na naszych ukochanych nowych achałach.
W schabach.
<laughs> Cicho.
<laughs>
Już nie robię, fajnie, bo każdy koń robi tutaj chipsy, a ten już nie robi.
No właśnie. Morgany miały fajne, bo było daj chipsa.
Dobra. To jest stęp.
Sting.
Kus. Kurczę, nie, nie.
Ku- no.
Ku, kus.
<laughs> Kus.
Boże, one mają boski kus, jak ja kocham ten kus, zakochałam się w tym koniu, naprawdę.
No.
Dobra.
Au, ławka. <laughs> Galop. Chyba. Tu jest chyba wyciągnięty galop. Nie wiem, co to jest. I spał.
Świetne, ale kus przebija wszystko, naprawdę. Kus to jest coś, coś pięknego.
No, uwielbiam. Nie wiem, czy ten kurs jest poprawny, ale jest ładny.
No. Zaraz w znak wjadę.
Tu, tu, tu.
Tym, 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 tym. Czemu ja to nucę?
Ta twoja wiewiórka mnie trochę przeraża.
Dobra, mniejsze. Co mówiłaś?
Ta twoja wiewiórka mnie trochę przeraża, bo tak się na mnie patrzy. Niepokojąco. Taka, taka wściekła trochę.
<laughs> Ona jest angry, czuję takie brrr, brrr.
A, a, gry. <laughs>
Boże.
Oj, ktoś przypadkiem zsiadł chyba.
To nie ta. O, macha do mnie, to ja też pomacham.
O.
O, zobaczę, czy chociaż tego konia można normalnie głaskać. Czy też głaskamy powietrze?
Właśnie, zobacz, po powiedz czy...
Nie, głaskamy powietrze.
Aha! Mmm, jakie smaczne, znaczy jakie dobre, jakie fajne powietrze.
Mm, jakie... Mm. Ale miło jest głaskać powietrze. A mój koń się cieszy, bo pogłaskałam powietrze.
W takim razie to już na tyle w dzisiejszym odcinku.
<laughs>
Śmiejemy się, bo nas te sroki z... wybiły z rytmu. <laughs> Okej, mniejsza o to. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. I właśnie, ważne, ważne, ważne pytanie dla was. Piszcie w komentarzu, czy chcielibyście, <clears throat> żebyśmy robiły trenowa- e, trenowanie na, live, na live'ach.
O, no, no, no.
No.
Ju- Już niedługo może być częściej.
No, no bo będę miała nowego kompa prawdopodobnie. Nie, nie prawdopodobnie, nie będę po prostu miała tego kompa.
No tak.
I będzie on miał lepsze, będę miała lepsze warunki po prostu do robienia live'ów. No.
No.
Dobra, no to, to na tyle w dzisiejszym filmiku. Piszcie, czy spodobały wam się te nowe konie, bo mi bardzo kocham te konie, naprawdę kocham całym sercem. Więc to na tyle w dzisiejszym filmiku, no to do zobaczenia, cześć!
Pa.